Pewnie nie możecie się doczekać na moją przepowiednię, jaka będzie zima w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dwa tysiące dwudziestym drugim. Otóż w tym roku powiem Wam, że musiałem obejrzeć sobie kilka roślin. Wrzos oczywiście jak najbardziej. Oglądałem kwiaty wrzosu i oglądałem również dziką kalinę. I co mogę powiedzieć? Dwa ostatnie lata, dwie ostatnie zimy udało mi się przewidzieć idealnie praktycznie. A w tym roku powiem tak. Jeżeli ktoś lubi zimę i lubi zimowe sporty, to musi być, że tak powiem, zwarty i gotowy. Ponieważ w tym roku zima, i tutaj bardzo ładnie widać na tych kwiatostanach, zima w tym roku będzie do połowy. Zwróćcie uwagę na kwiatostan. Łodyżka jest dotąd, a kwiaty są do połowy. Ten okres to jest druga połowa zimy. Nie ma kwiatów, nie będzie śniegu. Na każdym praktycznie kwiatostanie można to zauważyć. Spójrzcie, dotąd mój palec, kwiat dotąd. I jak wszędzie się popatrzy, to tak właśnie to jest. Druga roślina, na którą patrzę, tak jak wcześniej powiedziałem, to jest dzika kalina. W tamtym roku owoców było mnóstwo, a w tym roku łodyżki. Jedno, że są o wiele rzadziej, a druga sprawa, mają na sobie mniej owoców. Trzy, cztery, czasami zdarza się pięć, sześć sztuk. Więc ta kalina nie produkuje aż tyle owoców dla dzikich ptaków. I to też jest jakaś wskazówka. Na pewno zima będzie łagodna, łagodniejsza, o wiele łagodniejsza niż w tamtym roku. Święta, święta powinny być ze śniegiem. A po nowym roku już, już będzie łagodniało i już będziemy się powoli zbliżać do wiosny. Czy będzie wczesna? Nie wiem. Nie wiem, ale jak się dowiem, to wam powiem. A czy mam rację? To się przekonamy już niedługo.
Jeśli film był pomocny, zostaw łapkę, subskrybuj kanał, jeśli lubisz takie klimaty jak na moim kanale. Dziękuję za obejrzenie filmu i pozdrawiam serdecznie. Siema.